Kojarzycie taką scenkę? To jest fragment rozgrywki z gry na telefony komórkowe. Bardzo popularna to jest to gierka, bardzo popularna reklama, ciągle gdzieś jest ona wykupiona, gdzieś sobie tam leci, także można ją bardzo łatwo zobaczyć w wielu, wielu wariantach, ale wszystkie łączy pewien jeden motyw, mianowicie zawsze na końcu osoba, która gra na tym filmiku, przegrywa. Zawsze jest tak, że robi jakieś takie naprawdę głupie błędy, widać, że robi to specjalnie po to, żeby przegrać, no i ta rozgrywka kończy się niepowodzeniem. I teraz dlaczego to jest zrobione w ten sposób, czemu nie pokazać właśnie jakiejś zwycięskiej rozgrywki, jakiejś partii? Odpowiedź jest bardzo prosta. Chodzi o to, żeby nas pobudzić. Jest to zabieg neuromarketingowy, który ma na celu pobudzić nas w taki sposób, żebyśmy chcieli naprawić jakby ten błąd, pokazać, że my byśmy to zrobili lepiej, zagrać i zobaczyć, że przecież kurde, jak on to głupio zrobił, a my byśmy zrobili dużo, dużo razy lepiej, tak, i poprowadzili tę rozgrywkę zupełnie inaczej. Ma to nas skłonić do działania.